Premier Włoch zadzwonił do Putina. Bez znaków nadziei premier Włoch rozmawiał z Putinem. Bez znaków nadziei na pokój. Premier Włoch Mario Draghi rozmawiał z prezydentem Rosji Władimirem Putinem. Jak stwierdził, nie wyczuł z jego strony sygnałów świadczących o szansie na pokój na Ukrainie. Dla mnie ważne było to, by przekonać się, czy można odblokować zboże w portach nad Morzem Czarnym, dodał Draghi. Na konferencji prasowej w Rzymie krótkim nie, Draghi odpowiedział na pytanie, czy w czasie rozmowy z Putinem dostrzegł jakikolwiek promyk nadziei na pokój. Wyjaśnił, że to on zadzwonił do przywódcy Rosji. Putin twierdzi, że kryzysowi winne są sankcje. Szukałem prezydenta Putina, a chodziło o to, by zapytać, czy można zrobić coś, aby odblokować zboże znajdujące się w magazynach na Ukrainie, bo kryzys żywnościowy, który się zbliża, a w niektórych krajach afrykańskich już panuje, będzie miał gigantyczne rozmiary i straszliwe konsekwencje humanitarne, oświadczył Draghi. Następnie relacjonując rozmowę podkreślił, że Putin w jej trakcie stwierdził, że kryzysowi żywnościowemu winne są sankcje i że jeśli zostaną zdjęte, Rosja będzie mogła eksportować zboże. Jak ujawnił Draghi, prawie cały czas Putin mówił tylko o sprawach ogólnych. Draghi zadzwoni do Zełenskiego dla mnie, dodał premier Włoch. Ważne było to, by przekonać się, czy można odblokować zboże w portach nad Morzem Czarnym, co, jak wskazał, byłoby próbą pierwszej współpracy na obecnym etapie. Putin powiedział, że to nie wystarczy, by rozwiązać światowy kryzys żywnościowy, opowiadał Draghi. Podkreślił, że usłyszał od prezydenta Rosji, że problemem jest to, że porty są zaminowane. Włoski premier zaznaczył, że zadzwoni również do prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego, by omówić z nim tę kwestię. Stawką jest życie milionów ludzi, zaznaczył Draghi.